Cześć kochani, z tej strony Karolina, mama in vitro. Nareszcie mogę znowu dla Was nagrywać. Zainwestowałam w lampę, w związku z czym bez względu na porę dnia bądź też nocy, jak Kiara śpi, ja będę mogła dla Was nagrywać te filmiki, a tematów jest mnóstwo, więc nie chciałam, żebyście musieli czekać zbyt długo, ponieważ nie wiadomo, do kiedy ta sytuacja i kwarantanna potrwają, także będziemy nagrywać. Teraz, bardziej chyba niż kiedykolwiek, <laughs> zachęcam do włączenia subskrypcji, ponieważ za każdym razem, jak będę umieszczała filmik, a niekoniecznie będą to niestety środy, dostaniecie powiadomienie, taki alert, że nowy film się pojawił u mama kropka in vitro, także no zachęcam. No i do zobaczenia też na Instagramie, bo tam jestem codziennie. Non stop do Was gadam, także jeżeli ktoś ma mnie tutaj mało, nie dość <laughs> mało, to wchodzicie na moje konto na Instagramie mama kropka in vitro. No ale kochani, dzisiejszym tematem, jaki chcę dla Was poruszyć, to ciąża. Ciąża po leczeniu niepłodności. Nie mam tutaj na myśli tylko i wyłącznie ciąży z in vitro czy z inseminacji. W moim przypadku akurat była to ciąża z in vitro, jeżeli chodzi o pierwszy i o drugi raz. Natomiast mam tu bardziej na myśli ciążę po leczeniu niepłodności. Dlatego chcę Wam przedstawić mój punkt widzenia. Jestem ciekawa, czy się z nim zgodzicie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach tutaj. No, także zaczynamy. Na samym początku chciałabym powiedzieć coś, co może wydać się dla niektórych kontrowersyjne. Mianowicie ja leczę się w tej chwili już naprawdę przez kilka lat. E, szczęśliwie urodziłam jedno zdrowe, cudowne dziecko, które właśnie teraz tam <laughs> śpi za ścianą. I powiem Wam, że e, strasznie e, przykre było i jest w dalszym ciągu to, e, jak zostałam nawet e, wykluczona z grona, jak to się potocznie mówi brzydko, staraczek. E, dziewczyn, które w dalszym ciągu leczą niepłodność. Dziewczyn, które jeszcze nie doświadczyły tego e, momentu e, zajścia w ciążę, dotrzymania tej ciąży do samego końca, urodzenia dziecka zdrowego i wychowywania go. Dla tych, którzy nie leczą niepłodność, to chcę tylko powiedzieć, że w tej naszej takiej wspólnocie, bo to jest ogromna wspólnota, to jest kilkaset, kilka tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy tak naprawdę par, które starają się o dziecko i niestety, ale nie mogą zajść w ciążę tak szybko i tak prosto, jakby chciały. I w tej wspólnocie naszej my się naprawdę bardzo wspieramy. I powiem Wam, że bardzo przykry jest moment, kiedy ta wspólnota Was wyklucza, ponieważ Wy już macie dziecko, ponieważ Wy już jesteście na innym etapie. I powiem Wam, że ja tego doświadczyłam i w dalszym ciągu doświadczam. Ja nie zapomniałam tego, co, co się ze mną działo. Ja nie zapomniałam leczenia, ja nie zapomniałam tych wszystkich zabiegów, tych wszystkich badań. Ja tego nie zapomniałam i nigdy tego nie zapomnę.
I wydaje mi się, że to jest też bardzo taki ważny moment, szczególnie właśnie dla kobiet, które później zostają mamami, żeby ta cała nasza społeczność, która jest naprawdę genialna, to są niesamowite osoby, to są niesamowite, silne pary, nieziemsko <laughs> silne kobiety, które bardzo dużo przeszły. Mogłoby się wydawać, że to, co przed chwilką powiedziałam, kompletnie nie ma żadnego znaczenia. Ma bardzo duże znaczenie. Wyobraźcie sobie, że zachodzicie w tę cudowną, upragnioną ciążę i nie macie kompletnie nikogo wokół was, kto jest was w stanie zrozumieć. Nie macie nikogo, kto przechodził przez te zabiegi, nie macie nikogo, kto rozumie, co to znaczy strata, nie macie nikogo, kto przez tyle miesięcy bądź też lat starał się o dziecko. Macie z kolei oczywiście swoich cudownych, wspaniałych przyjaciół, znajomych, rodzinę, którzy wam gratulują, którzy są dla was. Ale wy chcecie też momentami porozmawiać z kimś, kto zrozumie, jak bardzo się boicie, jak bardzo przeraża was ta sytuacja, jak boicie się na przykład o to, że znowu coś złego się stanie, jak nie wiecie tak naprawdę, jak się zachować, bo przez tyle lat nic się takiego dobrego nie wydarzyło i nagle jesteście sami w tym wszystkim. A osoby z kolei, które nie leczą niepłodności, nie są w stanie do końca momentami was zrozumieć. I zdarzało się tak u mnie nawet, jak mówiłam, że boję się, że nie wiadomo, że jeszcze się nie cieszę. Co, co ty mówisz? Przecież, no przecież jesteś w ciąży, w końcu jesteś w ciąży. I w pewnym momencie zamykamy się, zamykamy się właśnie, ponieważ niekiedy, tak jak mówię, te osoby <laughs> spoza kręgu nie wiedzą, nie wiedzą, ile w nas jest emocji, ile przeszliśmy, przeszłyśmy do tego momentu, do tego punktu właśnie. I jesteście po prostu w tym sami. Więc to, że ta grupa, która cały czas się wspiera w dążeniu do tego, żeby urodzić cudowne, zdrowe dziecko, żeby zajść w tę upragnioną ciążę, żeby ta grupa w dalszym ciągu się wspierała, żeby ta grupa w dalszym ciągu się motywowała. Wiecie, dla mnie uważam, że to jest taki temat momentami tabu, ale to jest ważny temat. My się musimy w dalszym ciągu wspierać, motywować. Jesteśmy tutaj dla siebie. Nasza przyjaźń, nasze relacje nie kończą się w momencie, kiedy my już mamy dziecko. Nie, te relacje powinny trwać dalej. Te relacje właśnie są prawdziwe wtedy, kiedy my jesteśmy w stanie pomimo tego bólu, tego cierpienia, tej zazdrości dalej kontynuować. Ja doskonale rozumiem ten pierwszy moment, gdzie sobie myślicie, to znowu nie jestem ja. Pojawia się ta zazdrość o to, że to znowu ktoś inny będzie miał dziecko, to znowu ktoś inny zaszedł w ciążę, a ja nie. I to jest naturalne. I do tego każdy z nas ma prawo, każda z nas ma do tego prawo. Natomiast później następuje jednak kolejny dzień, kolejny tydzień, kolejny miesiąc, gdzie ta osoba jest w ciąży. Różnica kolosalna, która według mnie jest właśnie w ciąży po, po leczeniu niepłodności, Jest to nasze przygotowanie na straty, na poronienia, na te statystyki, na te okrutne, fatalne statystyki. Powiem Wam, że jak zeszłam w ciążę z Kiarą, to do mniej więcej czwartego, piątego miesiąca ja nie potrafiłam się z tej ciąży tak cieszyć, jakbym chciała. Wydawało mi się, że ta ciąża będzie zupełnie inaczej wyglądała. A tak naprawdę to było non-stop w głowie, okej, jeszcze nie poroniłam, ale statystyki są takie, że do dwunastego tygodnia i tak się wszystko może wydarzyć. Um, przez pierwszy trymestr, okej, przeszłam pierwszy trymestr, ale to jeszcze nie jest nic pewnego. I wiecie, ja zamiast cieszyć się, zamiast e, celebrować te, te, te miesiące, ja cały czas miałam z tyłu głowy te statystyki. Jakby ja wiedziałam, że udało mi się, okej, miałam te prawie pięćdziesiąt procent szansy na to, że zajdę po in vitro w ciążę. Udało się zajść w ciążę, ale to jeszcze nie wszystko. Lecząc niepłodność, my jesteśmy perfekcyjnie przygotowane na porażki. My jesteśmy przygotowane na to, że znowu się coś nie uda. Nawet zajście w ciążę jest dla nas bardzo, bardzo trudne. I w momencie, kiedy zachodzimy już w tę ciążę, my w dalszym ciągu mamy tę samą mentalność. My mamy z tyłu głowy, że nie, nie, nie ma się co cieszyć, bo, bo na pewno znów będzie strata. Nie, nie cieszmy się jeszcze, bo to nic nie wiadomo. I mijają nam, mi mijały te tygodnie, miesiące, zamiast celebrować tę ciążę, ponieważ być może ona będzie naszą jedną, jedyną, cudowną, najwspanialszą, po której będziemy mieć piękne, cudowne, zdrowe dziecko. I wyobraźcie sobie, że ja naprawdę żałuję, że ja się tak bardzo zamartwiałam. Nie da się oczywiście tego wyłączyć, ale tak bardzo się zamartwiałam właśnie tymi statystykami, tymi stratami, że mnie ominęło połowę ciąży praktycznie. Ja poza sweterkiem, który kupiłam pod koniec leczenia immunologicznego, możecie przeczytać tę historię u mnie w poście na Instagramie, nie miałam niczego. Ja w momencie, kiedy byłam nawet w szóstym, siódmym miesiącu ciąży, nie miałam niczego. Zero ubrań, zero rzeczy do pielęgnacji, nie mieliśmy nawet zamówionego wózka. I wiecie, jakby ominęło mnie to. Ominęła mnie ta radość, ominęło mnie to takie beztroskie cieszenie się właśnie tym brzuchem i tym dzieckiem, które rośnie. Dlatego, że byłam tyle lat przygotowywana na porażki. Może nawet nie, że przygotowywana, ale tyle lat doświadczałam tych porażek. Ty, przez tyle lat nie działo się nic tak niesamowitego, tak, tak pozytywnego właśnie, jak to dziecko, które we mnie rośnie. Dziewczyny, jak już zajdziecie w tę ciążę. dwa tysiące dwudziesty to może nie dla wszystkich z nas będzie ten rok, kiedy przywitacie na świecie swoje dziecko, ale dwa tysiące dwudziesty pierwszy jeszcze jest przed nami. Jak już zajdziecie w tę ciążę, postarajcie się nawet na siłę wyłączyć to myślenie. Cieszcie się. Cieszcie się z każdego tygodnia, z każdego miesiąca. Nie pozwólcie, żeby te negatywne myśli, żeby to, Co Was spotkało, te wszystkie historie, te wszystkie momenty, kiedy już byłyście nawet w ciąży i się nie udało, kiedy poroniłyście. Nie pozwólcie, żeby to przytłoczyło i żeby to przesłoniło właśnie tę radość z momentu, w którym jesteście. Żyjcie tym dniem, żyjcie każdym kolejnym tygodniem. Nie mamy na to wpływu. Naprawdę my nie mamy na to wpływu, ale mamy wpływ na to, co sobie do głowy wkładamy. Ja w mojej drugiej ciąży powiem Wam, że kompletnie zmieniłam nastawienie. Cieszyłam się naprawdę zupełnie inaczej. Podchodziłam do tego zupełnie inaczej. Niestety y, poroniłam i nie okazała się ta ciąża dla mnie tak fantastyczna jak ta pierwsza z Kiarą, ale powiem Wam, że naprawdę jest ogromna różnica. Ja pozwoliłam sobie nawet na to szaleństwo i na wybieranie imion w pierwszych tygodniach. Ja nawet Wam mogę powiedzieć, jakie to były imiona, bo oczywiście wybrałam i dla chłopca, i dla dziewczynki. Jeżeli jesteście ciekawi, to napiszcie pod postem na Instagramie, jakie są to imiona. Ja nie mam z tym problemu. Może wszyscy mogą mieć tak samo. To jest zupełnie inne uczucie. I wydaje mi się właśnie, tak jak mówię, że to jest taka różnica też, że my naprawdę jesteśmy bardzo zaprojektowane. Ja nie mam pojęcia i nawet sobie nie próbuję wyobrazić, co muszą czuć e, ci z Was, którzy wielokrotnie stracili dziecko, którzy z kolei wielokrotnie byli w tej ciąży, ale ta ciąża nigdy nie miała tego czterdziestego tygodnia. I powiem Wam, że ja nie wiem, czy Wam to pomoże, czy nie. Natomiast starajcie się jakby zmienić zupełnie myślenie, jakby podchodzić do tego taką, z taką czystą kartą, ponieważ być może ten raz, ten raz, który jest teraz, który będzie za niedługo, to będzie ten szczęśliwy. I, I jeżeli nie zmienicie tego nastawienia, jeżeli w dalszym ciągu będziecie pamiętać tylko i wyłącznie o tym złym, co się stało, to, to ominie Was ta radość, a Wy zasługujecie na tę radość. Dziewczyny, Wy zasługujecie na to, żeby być szczęśliwymi mamami w ciąży, żeby wszystkim się chwalić tymi U S G, żeby nie przejmować się aż w takim stopniu tym, co się nie wydarzy, bo się nic nie wydarzy złego. Naprawdę, nie mamy na nic wpływu, więc cieszmy się, naprawdę cieszmy się z tego. Kochani, na sam koniec bardzo, bardzo ważna rzecz. Nieważne, czy ta ciąża jest naturalna, czy jest po in vitro, czy jest po inseminacji, czy jest po leczeniu niepłodności, czy też nie. Czy staraliście się o dziecko dziesięć lat, pięć miesięcy, godzinę, a może w kilka minut wyszło. Każda ciąża jest ważna. Nie porównujemy ciąży, nie porównujemy siebie nawzajem. Będziecie w końcu w ciąży, czego ja Wam z całego serca życzę. I pamiętajmy proszę, dobro wraca. Wspierajmy się, motywujmy się, pomagajmy sobie nawzajem. Damy radę. Wszyscy damy radę. Kwarantanna, COVID, nieważne. Damy radę sobie, ale razem musimy się naprawdę wspierać, szczególnie teraz. No i z tym motywującym, energicznym, pozytywnym przesłaniem do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję już za tydzień albo jeszcze szybciej, a tymczasem może na Instagramie. No, na razie kochani. Pa.